Kochani moi drodzy, zjechaliśmy się do Zawoi pod Babią Górę, tutaj w Babiogórskim Centrum Kultury po góralsku z rozmaitych stron z całego południa Polski, co by razem pospołu zaśpiewać hymn Tedeum Ciebie Boga wysławiamy, Panu Bogu na chwało.
Ciebie Boga wysławiamy, Tobie Panu wieczna chwała. Ciebie Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała.
A górale przyjechali skąd?
Ze Spisa! Spod Babiej Góry!
Gorce!
Kliszczaki!
Górale Biali! Nadpopradzie!
Z Orawy! Podhale!
Z Żywca!
Pieniny! Istebna!
Zagórzanie!
A niespodzianka będzie na Boże Ciało. Zapraszamy wszystkich do wysłuchania, obejrzenia i cieszenia się tym pięknym teledyskiem, który zostanie nagrany w przestrzeniach naszych górali tutaj południa. Szczęść Boże!